Chciałam serdecznie powitać i przedstawić prowadzącego dzisiejsze spotkanie, pana Kamila Wyszkowskiego, dyrektora Biura Programu Narodów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Dziękujemy. Brawa się na pewno przydadzą, bo wiadomo, stres w takiej sytuacji jest nieodzowny, jest ważnym elementem też naszej mobilizacji po naszej stronie. Współprowadzącą dzisiejsze spotkanie jest stojąca po mojej lewej stronie Anna Szatkowska-Cierżka, która jest koordynatorką biura UNDP w Lublinie i dyrektorką Regionalnego Centrum Ekonomii Społecznej w Lublinie. I w tym miejscu, z tego miejsca chcielibyśmy Państwa powitać na piątym spotkaniu poświęconym ekonomii społecznej w ramach ogólnopolskich spotkań ekonomii społecznej. To spotkanie mamy w Lublinie i bardzo z tego powodu się cieszymy.
Dokładnie tak, jesteśmy bardzo dumni, że gościmy Państwa w Lublinie. Chciałam przypomnieć, że patronat nad wydarzeniem objęli pani minister pracy i polityki społecznej pani Jolanta Fedak, pani wojewoda lubelska Genowefa Tokarska, pan marszałek województwa lubelskiego Krzysztof Hetman oraz prezydent miasta Lublin Krzysztof Żuk. I korzystając z okazji, chciałam serdecznie powitać obecnych na sali panią wicewojewodę Henrykę Stroynowską. Witam serdecznie. Pana marszałka województwa lubelskiego Krzysztofa Żuka. Hetmana. Myślę ciepło o panu prezydencie Krzysztofie Żuku, stąd to przejęzyczenie, które do nas właśnie jedzie. Natomiast chciałam serdecznie powitać panią prezydent Monikę Lipińską.
Proszę Państwa, spotykamy się na święcie ekonomii społecznej. Ja uśmiechnąłem się przy wymienieniu nazwy miasta Lublin, no nie przez przypadek, ponieważ to miejsce szczególne, miejsce, gdzie przy okazji organizacji tego wydarzenia spotkaliśmy się z bardzo dużym wsparciem zarówno Urzędu Miasta, Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Wojewódzkiego i życzyłbym nam wszystkim podobną wzorową współpracę ze strony władz regionalnych, władz miasta i to chcę w tym miejscu podkreślić. Także raz jeszcze bardzo dziękuję panu prezydentowi na ręce pani prezydent, pan prezydent jedzie, panu marszałkowi i pani wojewodzie za znakomite przyjęcie. I myślę, że proszę o brawa, bo naprawdę było świetnie się z Lublinem pracuje i to chcę z tego miejsca podkreślić.
To, na co chciałabym zwrócić Państwa uwagę, to to, że spotykamy się w miejscu szczególnym. To również jest dla nas niezwykle ważne. Spotykamy się w warsztatach kultury instytucji miejskiej podlegającej pod Centrum Kultury, w sali, na której Państwo siedzicie, którą, mam nadzieję, udało nam się wspólnie z warsztatami kultury zaadaptować do tego wydarzenia. Jeszcze jakiś czas temu trwała praca w warsztatach samochodowych, natomiast w tym momencie prężnie działająca instytucja kultury nas tutaj gości. Jeszcze raz chcę podziękować władzom miasta i władzom Centrum Kultury za doskonałą współpracę i za umożliwienie nam przeprowadzenia tego wydarzenia, tego święta ekonomii społecznej właśnie w tym miejscu.
Jeszcze dopowiem, że w tym miejscu jeszcze niedawno stały maszyny i czuć było tej smar, inne zapachy związane z pracą. Także to miejsce jest szczególne także i od tej strony, bo pokazujemy, że można dokonywać innowacyjnej transformacji jednego miejsca w drugie i tak naprawdę przebudowywać jego funkcję społeczną. Także to jest też pewien przykład innowacji, która tutaj w tym mieście zaczyna bardzo dobrze funkcjonować i się rozgaszczać. Dopowiem jeszcze, że nasze spotkanie jest transmitowane online. Dodatkowo mamy też możliwość korzystania z Wi-Fi, także na kolumnach są wywieszone dla Państwa kody i odpowiednie, nazwa sieci, także Państwo mogli się bez problemu do sieci zalogować, także do tego zachęcamy, jeżeli byłaby taka potrzeba. Dodatkowo informujemy, że na całe wydarzenie jest realizowane zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju, czyli do absolutnego minimum ograniczyliśmy drukowanie materiałów konferencyjnych, co pewnie Państwo zauważyli, ponieważ dostali Państwo tylko agendę i teczkę i wszystkie dodatkowe elementy, które zostały Państwu przekazane, są wykonane z materiałów biodegradowalnych, także też do tego zachęcamy. Natomiast na stronie internetowej są zamieszczone wszystkie materiały, które temu wydarzeniu są dedykowane, włącznie z notkami biograficznymi poszczególnych panelistów, materiałami dodatkowymi, linkami do innych miejsc, gdzie są publikacje, raporty i analizy. I chcielibyśmy, żeby tego rodzaju praktyka zagościła na stałe przy organizowaniu różnego rodzaju wydarzeń. Po pierwsze jest to przyjazne dla środowiska podejście, a po drugie bardzo często spotykamy się z dużą ilością makulatury, która zostaje po organizowaniu wydarzeń, która się po prostu marnuje i następnie jest wyrzucana na śmietnik. Także o to bym prosił, że Państwo też z dużym zrozumieniem się wykazali i nie dziwili się, że tak mało materiałów w teczce Państwo znaleźli.
To, co również ważne i o czym należy powiedzieć, to fakt, że rok 2012 jest rokiem spółdzielczości ONZ-u. Kamilu, czy możesz do...
Tak, ja dopowiem tutaj jeszcze jedną rzecz istotną. Po naszej stronie ten rok poświęcony spółdzielczości, rok 2012 będzie rokiem wypełnionym wydarzeniami. O tym będzie mowa w dalszej części naszego spotkania, ale sygnalizuję, że ten rok 2012, no, wejdziemy z niego no, z pełną parą i energią, także magazynujcie i swoje siły i swoją energię na 2012, bo będzie się dużo ciekawych rzeczy działo.
Ale myślę, że o tym wszystkim będziemy mówić przez całe 2 dni, przez całokształt piątych ogólnopolskich spotkań ekonomii społecznej, w związku z czym po to, żeby nie przedłużać naszych wystąpień, chciałabym zaprosić do zabrania głosu pana marszałka województwa lubelskiego Krzysztofa Hetmana.